Wiem, że dzisiaj macie wolne, bo w końcu jest święto niepodległości. I z tej okazji przychodzę do was całkiem nowym filmem. No dobra, jakby była zwykła środa, okazja byłaby równie dobra, bo jak to ktoś ostatnio napisał w komentarzach, dzień bez whistleblowera to dzień stracony, czyż nie? Ogólnie to jestem trochę w szoku, takim pozytywnym, bo wiecie, my się tutaj nie chwalimy zazwyczaj, ale jak wczoraj syntezator powiedział, żebyście pisali komentarze pod filmem, to tak uczciwie pisaliście, że aż się wzruszyłam. Prawie jak Dawid przez połowę sezonu, no wrażliwy ze mnie głos. I ogólnie ktoś wczoraj pod filmem zadał bardzo ciekawe pytanie, jak nazwać relację pomiędzy whistleblowerem a wami, widzami? Zastanówcie się i dajcie znać w komentarzach, a ja kończę tą prywatę, bo serio, co by dzieci powiedzieli? Wczoraj obgadaliśmy trochę Dawida i jego łzy, po raz kolejny, bo jak wiadomo chłopak lubi sobie czasem popłakać. Ja nie wnikam, niektóre kobiety płaczą podobno na reklamach przed okresem, także Dawid nie martw się, później wszystko mija, te dziwne emocje. Dzisiaj natomiast musimy przyjść do was prawdziwym bauerem tej edycji, czyli oczywiście Józiem z Zamościa. Wróć, Starzymiech. Trudna nazwa, więc nie bijcie. Józio to jak wiadomo rolnik na policyjnej emeryturze, który lubi sobie podotykać. Józio ma szczęście, że nie mieszka w USA, bo tam za takie rzeczy to do więzienia sadzają. Ale Józio jako policjant może miałby klucz i sobie otworzył. W każdym razie od początku edycji zastanawiacie się, jak Józef radzi sobie sam z uprawą tego ogromnego gospodarstwa, czyli ogródka działkowego 2 na 2, włączając w to namiot foliowy o nieznanej powierzchni oraz jednego drzewa typu morwa. Niewątpliwie przydałaby mu się do tego pomoc. To też Józef zaprosił, jak wiecie, te trzy niewiasty. Ogólnie to jesteśmy trochę w szoku, bo on się dosyć bardzo zarzekał, że te niewiasty muszą być dużo od niego młodsze. A ostatecznie Grażynka i Apolonia są w jego wieku, jedynie Ewa okazała się być dekadę młodsza. Na szczęście wizualnie wtopiła się w tłum. Ewa dodatkowo tak dużo mówi w tym programie, że czasem mamy dużo trudności z rozpoznaniem, czy to jeszcze Ewa, czy już drzewo typu morwa. W każdym razie my dzisiaj nie o tym. Ogólnie mieliśmy ogłosić zwycięzcę tej edycji, bo wiecie, niby nagród nie ma, ale zwycięzca zawsze jakiś się trafi, a czasem nawet i kilku, jeśli edycja jest dobra. Nie będę tu budować napięcia, żebyście przypadkiem z wrażenia herbaty na siebie nie wylali, czy innego trunku, którym się do naszych filmów raczycie. Zwyciężczynią siódmej edycji mieliśmy ogłosić Apolonię, bo nie da się ukryć, że to jest postać wyrazista.
Jednak po ostatnim odcinku, kiedy odepchnęła Ewę, coś w was pękło i wielu osobom się to zachowanie nie spodobało, bo co innego zryć komuś banie, a co innego fizyczne przepychanki. Nie da się jednak nie zauważyć, że Apolonia od początku ryła banie dla Józia. Jeździła mu tam jak tępym pługiem, bizonem na oparach. Józio w ogóle nie skumał, nie załączył mu się tryb śledczego milicjanta i zwiedziony jej falującymi kształtami niczym żeglarz wiedziony śpiewem syreny nie załapał, jaką umysłową żyletę wpuścił do ogródka z jednym drzewem typu morwa. Nie wiadomo, co tam się naprawdę działo przez te 5 dni, ale jak do tej pory nie załapał ani jednego z jej tekstów. On cały czas myślał, że ona do niego tak na poważnie, a ona po prostu zrobiła sobie z niego podśmiechujki. W każdym razie Józef nie załapał, choć jak powiedział na początku ich pobytu, to Apolonia i Ewa najbardziej go pociągały fizycznie. Pewnie dlatego tak mało komplementów mówił Grażynce. No cóż, serce nie sługa, a nie, czekaj, tu się nie o serce rozchodziło. W każdym razie w ostatnim odcinku Apolonia i Grażynka wyraziły chęć odejścia z gospodarstwa Józefa, ale że gospodarstwo było tak pokaźnych rozmiarów, to nawet wychodząc z niego magicznym trafem nadal w nim były. I mimo że jedynym imieniem, które Józef zapamiętał w tym programie, była Ewa, umówmy się, te 3 litery to jednak maks na imię dla kobiety, po co to niepotrzebnie komplikować? To wciąż nie wiadomo było, kogo wybierze Józef, bo dwie kandydatki odeszły, a on wciąż miał 3, a niby z pustego to i Salomon nie naleje, a jednak można zjeść ciastko i mieć ciastko. Z pewnością pamiętacie niedawną kłótnię na fanpage'u Rolnika z udziałem Józefa, Apolonii i Grażynki, podczas której Grażynka miała Józkowi dużo do zarzucenia, a Apolonia nazwała go prymitywem. Józef zaś z płaczącymi emotkami prosił je błagalnie, żeby poczekały do końca edycji. Okazuje się, że między paniami też doszło do spięcia, oczywiście także publicznego. Grażynka napisała, że ma wartość w sobie, wzywając do tablicy Apolonię, w kolejnym komentarzu wytykając jej, że ma Ewę w znajomych i że ma nadzieję, że nie bierze z niej przykładu. Apolonia odpowiedziała, że każdy się teraz pcha do jej znajomych. Aha, okej, no w ten sposób. Jednak to jest nic, bo dalej było jeszcze ciekawiej. Ktoś zapytał, czemu nie ma Ewy na zdjęciach z finału, a Apolonia pospieszyła z odpowiedzią, że Ewa nie przyjechała na finał, i od razu wytłumaczyła, że to wcale nie znaczy, że Józef nikogo nie wybrał, bo Ewa musiała zostać u niego, żeby nakarmić pszczoły, żeby nie padły z głodu. Tym samym zasugerowała, że Józef wybrał Ewę, ale nie zapominajmy, że Whistleblower to jednak nie lada detektyw, więc dalej, dalej ręko gadżeta, wszystko sprawdziliśmy.
Po pierwsze primo, Apolonia nie ma Ewy w znajomych. Po drugie primo, tak wiem, że szukaliście Ewy i nie znaleźliście, ale to nie znaczy, że jej nie ma, bo jest i co więcej ma się dobrze. Jednak nie w Tarzymiechach czy jak się ta wioska nazywa, tylko normalnie w Skierniewicach skąd jest. I nie zrozumcie mnie źle, może Józef ją wybrał, ja tam nie wiem, ale podobnie jak w przypadku każdego, powiedziałam to caps lockiem, żeby była jasność, każdego starszego rolnika, który wziął udział w programie Rolnik Szuka Żony, również w przypadku Józefa nic z tego nie wyszło. Zaskoczeni? Nie sądzę. Być może Ewa nie przyjechała na finał, ale nie dlatego, że zbierała nektar dla józiowych pszczółek. I teraz chciałabym przypomnieć wam, jak Marta Manowska broniła jak lwica Józefa na swoim Instagramie, na początku programu, że jest taki wspaniały, że tak się różni od wszystkich rolników tej edycji i że nas wszystkich pozytywnie zaskoczy. Trudno powiedzieć, co prowadząca miała na myśli. Ogólnie Józef lubi blondynki, więc może Marta powinna spróbować u niego swoich szans, może też lubi się dotykać, bo wygląda na to, że wakat jest wolny. Dajcie znać w komentarzach, czy przeczuwaliście, że Józio jednak nie znajdzie miłości w programie. A na koniec strzelmy sobie wszyscy po wesołym Marku na uspokojenie, a co tam i tak dzisiaj wolne. Znak pokoju i bye bye.